Włoska Akademia Kulinarna, co makaronach robić taki super krem orzechowy? No zobaczymy razem. Cukier, masło do miseczka, odrobina sól i miesiu, miesiu, miesiu. Dajemy białko jeden jajka i dalej trochę miesiu, miesiu. Potem dajemy mąka pszenna i migdałowa. I dalej miesiu, miesiu, dopóki się formuje fajnie masa. Łożymy masa do folia, robimy stout z salami, położymy do lodówka około 2 godziny. Po 2 godziny masa jest troszeczkę bardziej twarda. Możemy kroić i formować ręka takie małe kuleczki. Położymy do blaka do piekarnika i piecimy 20 minut, 160 stopni. I mamy fajnie ciasteczka. Teraz trzeba położyć nasze super fantastyczne krem orzechowy i zamykać druga ciasteczka. To nazywają się baci di dama, czyli pocałunek damy. Trzeba spróbować. Jest buonissimo. Ciao!